Are you Billy Bridger? Says on my pad here, criminal use of explosives, assault, attempted armed robbery, arson, attempted armed robbery. Did you try and rob the same bank three times?
No.
Oh, yes, you did. Because you're Billy Bridger. You are the son of big, bad, horrible Arthur Bridger. I'm Arthur fucking Bridger. Give me the fucking money. Now, that's your dad, isn't it? So how comes he didn't get sent down with you, then?
Started all them jobs on your own.
Oh, yeah. I've got a little deal for you. I'm putting together a unit. You're gonna fucking love it. It's right up your street, your sort of thing. And it's got to be better than being in there.
I'll be fine. What sort of unit?
Tell me, Bridger, do you like the seaside?
Do you like the fucking seaside?
Teams of two, move!
I, I'm sick. I'm chucking me guts up over here, and you're just strolling off.
Oh. Oh, Bridger, liven yourself up, come on. There's a lovely little ice cream shop down there, and I'm treating you to a cornet. I'm you just a piece of work, Bridger.
Give me a sec, will ya? I can barely move without spilling over.
Dzień dobry, cześć, witajcie. Z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku Battlefield pięć. Słuchajcie, miał być odcinek wcześniej, ale niestety mój sąsiad, który zresztą remontuje już mieszkanie od roku, postanowił, że znowu będzie coś tam remontował.
I kompletnie nie byłem w stanie nagrywać w ciągu dnia, a wieczory to wiadomo, po streamku to różnie bywa, czasami z czasem trzeba coś trochę posłabiaczyć, wyspać się i, i to tak po prostu zadziała. A dzisiaj to w sumie, no dziwo jest
You still have the explosives on you?
Yeah, and I've improved them with my own special recipe.
wcześniej, wcześniej ciszej, więc może te remonty się skończyły.
Right.
A się dziwnie świecą te skały, nie? Chyba przesadzono to trochę.
So what happens if they spot us?
Well, everyone will probably start shooting. That's what usually happens.
Kolejna misja.
Get your leg over and pull yourself up. That's a Stuka incoming.
Jeszcze wolno biega.
Them the planes were meant to blow up?
Yeah, yeah, that's them all right.
No. Fajne widoczki ogólnie. Mega.
Right, watch your head here. Last thing I need is you bleeding all over the place.
Ale patrz, chodzi po błocie, ja patrzę, jakie ma czyste podeszwy. Skubańców, ciekawe jak to robi. No. Wstań. Dobra. Wstałem. Mogłoby się ogólnie wypogodzić.
Have you been here before?
Nie lubię deszczu.
Know where we're going?
Oh, yeah, I come here all the time.
W grach też nie.
I bring the missus along sometimes.
So that's a no then, is it? You don't know where we're going?
Listen, this job requires a certain amount of think on your feet. Do you understand?
Right. Yeah. Great.
Shift yourself, come on!
A pamiętam tą misję chyba. Gdzie ja...
Looks like a squad over there.
Tutaj mamy typa, tu jest alarm.
Looks like lots of rubbish. Maybe an alarm.
Tam mamy jakieś eksplozywy.
Probably a radio too. Now it's gonna be best to watch out for both because we don't need more enemies showing up.
See some barrels over there.
Yeah, I don't want to get too near them if things get interesting.
Ammo.
I can see the airstrip. It's a long way off, though.
The hangar there is most likely secured. So once you're down there, pull your feet around your hips and find a way inside.
I te chmury tutaj słabo wyglądają. <laughs> Dobra.
Are you sure about these bombs of yours?
We safe pack of specials? They'll blow this place to pieces, mate, don't you worry. What if I get caught, though? You're just gonna piss off and leave me here? Get all the glory yourself?
Glory? <laughs> There ain't no fucking glory, son. Now listen to me, carefully. I'm gonna put my bombs on those planes over there, and you are gonna put yours on them now.
Yeah, all right, all right.
Do not get caught. I'll be waiting for you at the meeting point.
I'm on it.
No time to waste, son. Down you go.
Whoa, whoa, whoa! Easy, easy.
I ja. No dobra.
You horrible bastard, Mason.
Fuck this for a game of soldiers.
Przybrać sobie taką broń.
All right, let's go, Fritz.
Ależ to było. To jest całkiem spoko, bo jest ciche dosyć. Kurde! Oj, oj, oj. Co ja żem teraz najlepszego zrobił? Zdychnij. Oby tylko alarmu nie było. Dobra. I hedźk. Przeładujemy sobie. Wezmę sobie też więcej ammo. Okej. Locate secured hangar. dwieście pięćdziesiąt metrów mam. Czekaj, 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 czekaj. A czy ten, tego alarmu przypadkiem nie muszę wyłączyć albo coś? Może dobrze by było jednak, nie? Nie wiem, czy w ogóle będę miał taką możliwość tutaj. Disable alarm jest. Okej. Hmm. To będzie lepsze. Jakie mam szybkie celowanko, ja pierdzielę. Żeby w Warzone takie było. <laughs> Dobra. Teraz w stronę, w stronę tego hangaru. O mamma mia. Tu jest, widzę, typon już. Tu masz jakieś działko. Dobra. Pytanie, czy są tu jacyś inni. Czy na tej wieży ktoś? Nie. Medyk. Obawiam się, że stąd go, stąd go nie ściągnę. Chociaż może. Te krzoki. O, tu jeszcze jeden jest. Łepek do odstrzału. Dobra. Nie żyją. Jest ten medyk. Bingo. Tu jakiś zwłokeł leży. Dokładnie ten typon. Nie wiem, kurczę, czy to zniszczyć to działko, czy nie? Czy sobie za nim zasiąść? Mm, może niekoniecznie. Tu jest medyk. Uuu. Tu jest co najmniej dwóch. Ty, wej, wej, wej. Dobra. Już mnie zauważyli, więc nie ma co. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. To się ich pewnie zleci od groma. Oh my god. Holy shit. Mamma mia. Pieprzony alarm.
O nie. Pozycjon, pozycjona. O kurde, tutaj jeszcze kolejny. Ty, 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 grill, grill master tutaj jeszcze, o nie. <gasps> O! No dokładnie. Uła, ale dostałem. Kurwa. Shit, nie mam ammo już? Ja pierdzielę. Wow, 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 wow. Zabiją mnie tu. Się bo już zgubiłem. To miał być ten hangar? Który miał być ten hangar? Ja pierdyle. Tak, to jest ten hangar. Aha, bo tu była, pamiętam, sen. Misja z... Dawaj, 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 dawaj. Fuh.
Hello, sweetheart.
Dawaj bombę.
That ought to do it.
Jeszcze jedną chyba, nie?
Time to get out of here.
Jedna, okej. To wtedy mam wyjść. Aha, tutaj mam... Shit. A tu nie mam mamo. Ja. Zarąbiście, zarąbiście.
Okej, okej, okej. Okay. To było wymęczone. Kurde, co najgorsze jest to, że mylą mi się niektóre klawisze z Warzone'em jeszcze, nie?
What about yours?
Mine are gonna go up any...
<laughs> I wciskam F, F, żeby otwierać drzwi, a to dupa.
Jesus Christ, Bridger, did you plant your bombs or not?
Wait for it.
I'm telling you now, these special explosives of yours, they better be really fucking special.
Wait for it.
Bridger.
Any second now.
O nie.
Oh, sweet Jesus. Sweet Jesus. Here we are, up Fritz's shitter, and I ask you to do one thing. One fucking thing that you tell me that you're a big expert in.
Can I just say that I've occasionally had teething problems.
No, you can't, because what the fucking hell was that? Teething problems, don't make me fucking laugh. I could have done that with a fucking light breeze, a speck of rain, or a tiny, teeny bird perched on that wing would have done more damage.
Spieprzył robotę. No i to pieruńsko.
One of those arches now. And try not to get your head blown off. There's a good lad.
A mogę to wykorzystać? Shit. O nie, teraz muszę dostać tam.
Back for another round, eh?
Ja pierdzielę, ile ich tu jest? No jeszcze. Ło, panie. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze mi to nie wybuchło, kurde. A, gdzie będzie bliżej, gdzie będzie bliżej, gdzie będzie bliżej, tutaj może być bliżej. Dobra.
All right, it's my turn now.
Wsiadaj. Gdzie on jest?
Yes!
Adios. Wow. Gdzie on tam odlatuje? Halo. Gdzie zawracał chyba.
Jakie? Teraz zdobyliśmy to.
Jesus Christ, Bridger, that was incredible. Thanks, yeah, you're welcome.
Ale powiem wam, że ogólnie B F coś tak średnio ma takie jakieś problemy dziwne z płynnością.
You're the one who's gonna go and set yourself full of holes, didn't you?
Yeah, because of you.
Wydaje mi się, że przy premierze działało lepiej niż yy, po już tam aktualizacjach.
I was not bothering nobody. I took the shots at you. You come along. This is your fucking fault.
Listen to me! You took the fucking deal. You want to start paying it off your end? Then you need to fucking liven yourself up, boy. Do you understand me?
Halt! Wer seid ihr?
<laughs>
Verfluchte Scheiße!
I oglądałem Top Geara właśnie z tymi niemieckimi samochodzikami, a, a alianckimi, tymi, co, tymi jeepami, które jeździli Amerykanie, to te samochody niemieckie wcale nie były takie złe.
You have to do this next one on your own, all right? Just like you did all those banks, remember?
Yeah. Yeah. We'll get it done, no bother. You all right?
Yeah, of course I am. Listen, take this. This goes bang and everything.
Right. I'll get down there and finish it up. Get you some help. I'm holding you to that deal.
Yeah, just do the job and we'll see. I'm gonna have a little kip in this shithole. Don't stand there staring at me. Move. Go.
You do all the work. Well, I take a nap, Billy. Sounds about right.
Jezus.
Need to knock out all the supplies here. That bunker might have what Mason needs. That's a radio station.
Mówię, lepiej to działało na, na, na premierę. <laughs> No, już jest okej, nie wiem. E, słuchajcie, tutaj sobie zakończę dzisiejszy odcineczek. I ciąg dalszy, no myślę, że jutro, bo jeżeli nie uda mi się nagrać w ciągu, znaczy no dzisiaj mi się akurat teraz udało nagrać w ciągu dnia, ale nagram jeszcze w nocy kolejny odcinek, więc y, jutro będzie kolejny odcineczek. A tymczasem do zobaczenia i do usłyszenia. Trzymajcie się na razie i hej hej.